Dobrze, teraz ostatnim znakiem zostały tutaj ryby i teraz właśnie czytanie jeszcze, yy, znaczy jeszcze, no to jest takie właśnie wróżby i przepowiednie dla ryb właśnie na ten nowy rok oraz z trzech kart czytanie <clears throat> na, na styczeń. Dobra? O, Holender. Dobra. Co tutaj wyszło dla, <clears throat> dla ryb? Tak, wyszła dwójka, dwójka karo, dziewiątka karo i dziewiątka tutaj wyszła kier. Co one mówią, jeżeli chodzi o, o sprawy dla, dla ryb? Na pewno tutaj w dwójce właśnie karo zmiany na dobre, zwłaszcza że tutaj obok jest też dziewiątka karo, czyli <clears throat> pozytywna karta. Tutaj możliwe są właśnie związki jakieś uczu-, uczuciowe, zawodowe, ale też które mogą przynieść na pewno dezaprobatę innych, czyli może rodziny, może kogoś z najbliższego otoczenia, krewnych, przyjaciół. No nie każdemu to się może spodobać. Na pewno tutaj nie lekceważyć marzeń, ale też postępować należy w taki sposób taktowny, no przede wszystkim patrząc na siebie. W dziewiątce tutaj karo jakaś jest szansa, czyli to mogą być też pieniądze. Jest na pewno tutaj, jeżeli chodzi o pieniądze, to jakiś jest czynnik hamujący na spełnianie może właśnie marzeń, pragnień, bo to wszystko tyczy się właśnie pieniędzy. Natomiast tutaj jest powiedziane, że wkrótce na pewno będzie jakaś szansa, będą środki <clears throat> na realizację dla właśnie ryb, na jakieś spełnienie swoich marzeń, moich, swoich pragnień, zwłaszcza właśnie w nowym, w no, nowym roku. Mm, tutaj też może zwiastować zmianę na przykład nastawienia ryb lub też zmianę miejsca zamieszkania, zmia-, zmianę miejsca pracy. Na pewno y, szansa na wejście w jakiś romans. W dziewiątce natomiast kier, y, to też jest karta jakichś życzeń. I to jest też y, pomyślny znak. Y, To, co jest ważne lub y, najważniejsze y, dla osoby, na przykład, której się wróży, na pewno to jest dobry znak, ponieważ przybierze, przy, przy, do, dobrze mówię, przybierze dobry obrót. Natomiast y, trzeba być czujnym i jeżeli nie było dobrze, tutaj jest szansa, że właśnie w styczniu, czy ogólnie w nowym roku nastąpi jakiś progres, jakaś postawa, jeżeli chodzi o te sprawy. Już nie mówiąc o, sprawy, o sprawach materialnych, ale też na, tutaj na podłożu takim osobistym. <clears throat> Dobrze. I teraz tak, z wróżb tutaj wyszło według I Ching, tutaj jest siódemka, czyli wojsko, przywódca, którego działania są jasne, potrafi zebrać rozproszone posiłki. Najważniejsze jest szczerość i dyscyplina, czyli jakaś tutaj jest obowiązkowość. To była siódemka, natomiast też z I Ching trzydzieści dwa to jest trwanie. Gdy droga została już raz obrana, nie należy z niej zbaczać. Jest to czas zastosowania wypracowanych, pewnych i skutecznych działań oraz metod. Czyli siódemka trzydzieści dwa oraz <clears throat> według numerologii, czyli to jest właśnie te czynniki, które należy albo podwyższać, albo po prostu zmniejszać ich no jakąś ważność. Tutaj jest szóstka, czyli harmonia, równowaga, urok, egoizm, lenistwo, materializm, zadowolenie, pobłażliwość, zaborczość, chciwość, sztuka, dobrobyt, sprawiedliwość, współczucie, satysfakcja i <clears throat> piękno. Yy, tak, według zestawu Ferreira tutaj wyszedł Thorn, czyli opieka lub działanie ochronne. Trzeba, yy, tutaj, tu jest próba woli i szczerości, czyli jako takie ważne <clears throat> składniki. I to był odpowiednik właśnie run, czyli zestaw Ferreira. Natomiast <clears throat> wróżba, wróżba z kamieni, czyli tutaj wyszło słońce, czyli zdrowie, szczęście, ludzie i ich sprawy, ekstrawersja. No i teraz, jeżeli chodzi z kształtów, czyli odpowiednik fusów, tu jest młotek, czyli yy, prowokująca sytuacja, wymagająca siły oraz yy, promienie, wiadomości przynoszące szanse, ale Pomyśl, zanim zaczniesz działać, czyli być może coś nie, nie, nie tak na szybko, nie pochopnie. Oraz paznokieć, yy, zmienne uczucia. <clears throat> I teraz tak, keromancja, keroskopia, czyli ta przysłowiowe równoważnik, jeżeli chodzi o wosk, tutaj wyszedł żołądź, czyli ziarno zostało zasiane. Nastała pora na, na wprowadzanie mm, swoich planów w życie. No i sowa, nie pozwól, aby inni ingerowali w Twoje sprawy. To byłyby wszystkie te wróżby, natomiast właśnie jest dwa tysiące dwudziesty czwarty styczeń, początek, więc to jest na pewno szansa na wprowadzanie własnych planów, własnych marzeń, no i przede wszystkim to, czego się chce, o czym się marzy, żeby iść z tym do przodu. Na pewno nie wracamy do przeszłości, bo to tylko obciąża, jest balastem. Dziękuję.